A zaczniemy sobie od wpadki Piotrka Szeligi, który myślał, że zakończył streama, ale tak naprawdę go nie zakończył.
Czyli miałbym po prostu wstawiać na relacje te kupony, tak? Zróbmy tak, że za 8 relacji 10 koła.
Piotr Szeliga po tym, jak zorientował się, że transmisja nie została wyłączona, miał szybciutko ją przerwać, a następnie pokasować wszystkie tak zwane zapisy VOD.
<laughs> Szeliga, tak szczerze, to jest jeden z moich ulubionych intelektualistów. Naprawdę.
Zaproponował 10 tysięcy polskich złotych za wstawienie 8 kafelków stories promujących stronę z tak zwanymi pewniaczkami.
Tych stron jest bardzo dużo. Co ciekawe, najwięcej współpracy, jakie dostałem w życiu propozycje, to były albo osoby, które są kryptowaluciarzami. Prawie każdy z nich wyglądał, jakby go k***a stary k***a po mordzie napisał. Wyglądali jak najgorsze przegrywy życiowe, jak takie k***a wycieruchy. Wszyscy byli oczywiście milionerami, proponowali, żeby na storych reklamować. Albo na walkach. I właśnie pewniaczki. Jak ktoś mi mówi, że wie, w jaki sposób postawić kupon, żeby wygrać pieniądze, to na chuj miałby się nim dzielić, sam by go stawiał. Nie wiem, jakim trzeba być z***em, żeby reklamować albo kryptowaluciarzy, albo pseudotyperów. Dla mnie jedna i druga grupa tych ludzi to są zwykłe do szczania. Ja bym poszedł na imprezę i ktoś by mi powiedział, że jest ekspertem od bukmacherki, to bym napluł na mordę i kazał wypalać, bo bym w jednym pokoju z taką d***ą nie siedział.
Co ciekawe, kilka godzin później u Piotrka na Instastories rzeczywiście pojawiły się storki, o których mówił. I tam Piotrek informuje, że hej, zaczął się bawić w betowanie i całkiem nieźle mu idzie. A w jego przygodzie z bukmacherką wspiera go pewna strona, która gwarantuje mu pewniaczki, dzięki którym prawie zawsze wygrywa.
<laughs>
No i ta sprawa jest problematyczna pod kilkoma względami. Po pierwsze, aspekt reklamowania
Ten take to jest żenujący, weź typie zniknij. Powiem ci tajemnicę wiary, tak zupełnie szczerze. Ty możesz przyjść na czat i coś mi k***a szczekać d***o mała, ale prawda jest taka, że pod koniec dnia, jak mnie zobaczysz na żywo, jak sobie ulicą idę, to albo podejdziesz z prośbą, żebym zdjęcie z tobą zrobił, albo poprosisz o autograf dla swojej dziewczyny, bo najprawdopodobniej wali sobie z palca oglądając moje live'y, albo ewentualnie zaszczekasz coś do mnie, odepchniesz mnie, dostaniesz liścia, pożygasz się, popłaczesz się i będziesz do końca życia pisał jakieś komentarze w moim kierunku. Jedyne co znika, to z dnia na dzień twoja nadzieja na lepsze jutro. Byłeś, będziesz zwykłą dzidą, na którą nawet żadna dziewczyna spojrzeć nie chce. Ale jak chcesz, możesz przychodzić i wylewać sobie frustrację na czacie, jak najbardziej. Natomiast pamiętaj, ja wiem, i mówię ci to szczerze, ja wiem, że jesteś zwykłym wycieruchem najprawdopodobniej. I ja wiem, że podwalasz kuca do influencerek na OnlyFansie. A czemu Szeliga w tym momencie nie może pokazać screena, albo nie, nie screena, nagranie swojego ekranu na żywo, że taki kupon postawił i faktycznie wygrał? Bo jak ja mam być szczery, to nie wierzę, że coś takiego miało miejsce i tyle na ile znam ten rynek, to zazwyczaj wygląda to w ten sposób. Inaczej, nie wierzę w to, że taki bookmacher wysyła tobie linki do tego, żebyś za jego pieniądze obstawił mecze i wstawił to, co wygrałeś. Tylko jak już, to on ci wysyła najprawdopodobniej grafikę i mówi: weź stary, wrzuć. A jeżeli to prawda, jeżeli Szeliga tego nie udowodni, to jest to kompletna żenada.
Ja powiem tak, ja rozumiem, bo naprawdę w życiu są różne sytuacje majątkowe i można się dać się namówić na szybki zarobek dużych pieniędzy. W tym przypadku 10 tysięcy złotych za Insta Stories. Tylko ja mam pytanie, czy ten ziomek przypadkiem nie ma na koncie paru walk, na których zrobił setki tysięcy złotych? Czy on naprawdę potrzebuje zachowywać się w taki sposób, żeby sobie więcej do kiermany wsadzić? Przecież to jest taka k***a żenada, nie wkurza mnie coś takiego.
Po trzecie, nawet jak w tej rozmowie telefonicznej zostały rzucone jakieś wątpliwości, no żeby nie było, że to się potem okaże, że to jest scam, to ewidentnie po sposobie rozmowy było widać, że gość ma generalnie raczej gdzieś, czy ktoś straci na tym pieniądze, czy nie straci na tym pieniędzy. Czy znowu przepraszać za fake newsy będzie szalony reporter, to się jeszcze okaże.
Ja myślę, że Marcin jest serio niezniszczalny i kiedyś wróci.
W życiu się odbuduje. W maju będzie walczył z Konopskim w walce wieczoru.
Zestawienie, o ile oczywiście wzbudziłoby ogromne emocje, to sam temat potencjalnej, tak szybkiej monetyzacji tematu Pandory przez Federację Fame czy Konopskiego i Dubiela, to był temat potencjalnie nawet nie kontrowersyjny, tylko nawet obrzydliwy, można by powiedzieć.
CJ przesyła 2 zł i 16 groszy. To, że ty jesteś.
To jest ogólnie dla mnie trochę zabawne. Kurde, ja nie chcę być hejterem, bo spoko, kanały komentary jak najbardziej git, ale rozwala mnie, jak kanały komentary mówią o sobie i o kanałach pokrewnych, że jest to misja społeczna. Dziwnym trafem misja społeczna, z której zarabia się 1 000 000 złotych z samej monetyzacji z YouTube'a i misja społeczna, która przy okazji daje prawdopodobnie kolejny milion ze współprac. Nazywanie czegoś misją społeczną, jak robi się to, nie oszukujmy się, w ramach pracy, to też mnie kompletnie rozwala. Tak samo jak misję społeczną ma ksiądz, który idzie po to, żeby w instytucji karierę robić.
No więc mając to na względzie i znając renomę szalonego reportera, nic dziwnego, że informacja, którą przedstawił, okazała się pomówieniem i plotką. Szalony reporter natomiast w trakcie konwersacji z Konopskim zasugerował, że informacje o takiej walce ma od drugiej strony, czyli jak rozumiem od Marcina Dubiela. Skontaktować z Dubielem miał się Nitro, który napisał: zapytałem pewnej osoby, czy to prawda i nie wie, o co biega, a następnie dodał: nie mam nic wspólnego z Dubielem biznesowo, po prostu zapytałem Marcina, czy to prawda. Mimo wszystko uważa, że Dubiel miał powoli wracać do internetu. No i okej, ale pomiędzy uważam, że Dubiel ma wracać powoli do internetu, bo XYZ, a Konopski z Dubielem mają dogadaną walkę, to całkiem spora różnica.
Ja jeszcze jakiś czas temu byłem przekonany, że Marcin Dubiel w Fejmie pewnie zawalczy. Dzień dzisiejszy myślę, że federacja będzie bała się taki krok poczynić. Wiadomo, że przywracają starych zawodników, przywrócili Kasjusza, przywrócą pewnie Najmana, przywrócili Boxdela na stanowisko. No ale wydaje mi się, że w końcu się to domino posypie i nie będą chcieli ryzykować kolejnymi nazwiskami, nie?
CJ przesyła 2 zł i
Tak, przywrócili Kasjusza, tylko przywrócili go w bardzo dziwny i pokrętny sposób, bo ogłosili, że w sobotę będzie brał udział w Influenceriadzie w kolejnym wydaniu przed Sylwestrem, więc dziwny sposób, żeby ogłosić, że w sumie z Kasjuszem mają sztamę, Wydawało mi się, że inne kroki poczynią, no ale to jak wolą.
Chłop, gdyby przyjął walkę z Marcinem Dubielem, którego usiłował złajpować z internetu za bardzo poważne rzeczy, mocno naraziłby swój wizerunek. Konop na tym wszystkim, co się działo, niesamowicie mocno się wzmocnił i zbudował. Prawda jest taka, że walkę na fejmie, gdyby chciał, to za bardzo dobre pieniądze może dostać z kimkolwiek będzie chciał. Czy Marcin Dubiel byłby chętny, gdyby coś takiego ktoś mu zaproponował? No pewnie tak, ale nie ma takiej rzeczywistości, w której Konopskyy się na to zgadza. I naprawdę bardzo ciężko bym się zdziwił, gdyby pojawiły się jakieś dowody wskazujące na to, że było inaczej. Konflikt między sobą muszą rozwiązać też Fagata i Wardęga, natomiast oni już zdecydowali się zrobić to publicznie.
Dobra, Gimper mnie wkurwił. Jak można powiedzieć o Agacie per pani? Pani Agata Fąk. <laughs> Ja pierdolę. Tytułować tę laskę panią to już jest krok za daleko.
Fagata pozwoliła sobie m.in. wskazać, że jej zdaniem Wardęga żyje dramami i ma do nich bardzo cyniczne podejście. Sugerowała, że nawet kiedy ona była w bardzo słabym stanie psychicznym, to Wardęga miał to gdzieś, bo dla niego liczyło się to, że jest drama.
Dobra, to nie jest tak, że bronię Wardęgi, bo po prostu nie. Ale Agata zasłania się za każdym razem gorszym stanem psychicznym. Za każdym razem, kiedy jakieś dymy wyjdą obok Fagaty, to Fagata mówi, że się k***a leczy psychiatrycznie, że Fagata bierze leki, że Fagata jest niespełna rozumu, że ona sobie rady nie daje, że ona ma złe myśli. Za każdym k***nym razem. Ileż można nosić tę tarczę na plecach i krzyczeć, że jesteś ofiarą własnego umysłu. Jeżeli jesteś ofiarą własnego umysłu, to wypierdol ten telefon k***a do rzeki, a nie odpierdalasz gnój i krzyczysz, że nikt nie może tego skomentować z racji takiej, że ty jesteś k***a chora. Jak jesteś chora, to wypierdalaj na leczenie, k***a. Niech cię zamkną w pokoju bez klamek, nie będziesz miała telefonu, żeby sobie zdjęcie p***y k***a wstawić na OnlyFansa i się k***a bardzo szybko problemy psychiczne skończą.
Oprócz tego Agata podkreśliła, że Wardęga chciał ją wykorzystać, chciał być jej menadżerem, namawiał ją do założenia OnlyFansa, żeby móc ciągnąć z niej procent.
Będę pod nim, w sensie będzie moim menedżerem i cały czas mnie do tego nagabywał i chciał, żebym bardzo założyła.
Nasz ulubiony zadbany druid zdecydował się odpowiedzieć błyskawicznie. Sylwester w swojej wypowiedzi m.in. zwrócił uwagę na to, że Fagata nie przedstawiła żadnych dowodów na to, co mówi.
Jakby, że Fagata kłamie na mój temat, okej, nie jestem zaskoczony, nie? Ale że szalony, on zawsze wszystko łyka tak. Ile razy on się już sparzył? Ciężko powiedzieć. Ale że on dalej tak wszystko łyka, że coś mu się powie, on, o, to potwierdzone info, nie?
Przedstawił swoją perspektywę na tą sytuację, wskazując na to, że wiele z tych rzeczy, o których mówiła Fagata, były jej inicjatywą.
Typiara do mnie na przykład przychodziła i gada, ja to zakładam, on będę zarabiała miliony i tak dalej. To ja mówię, dobra, to dawaj procent jakiś, to ci będę robił jakieś sesje i tak dalej. A ona teraz gada, on mnie nagabywał, przecież to był twój pomysł. Fagata chodziła i mnie namawiała na podcast i mówi, to może być na twoim kanale, ja nic nawet nie chcę z tego że AdSense całe twoje, tylko właśnie, żebym pomógł jej ten wizerunek naprawić. A tutaj ona to tak przedstawia, jakby to możesz to robić u siebie. No nie wiem, jakoś tak.
Sobie następnie na otwarcie okna prywatnej konwersacji z Fagatą, gdzie pokazał, jak w tamtym czasie wyglądały ich rozmowy. Screen rozmów jest bardzo dużo, widzicie je teraz na ekranie. W dużym skrócie widać tam, że Agata przychodziła do niego z każdą pierdołą, która na jej temat, albo nawet nie na jej temat, wydarzała się w internecie. Widać, że była faktycznie w bardzo złym stanie psychicznym i każdą storkę odbierała jako atak w jej stronę.
Nie wiem, może źle to zabrzmi, może jestem przepełniony znieczulicą, ale w p***dzie to mam jaki jest stan psychiczny Fagaty, bo mam wrażenie, że ta dziewczyna to jest bardzo kurwa wyrachowana manipulatorka i za każdym razem płacze, jak ona się źle psychicznie kurwa nie czuje z tym, że ktoś na jej temat się wypowie negatywnie. Ale ona może mówić i robić co zechce. No wkurwa mnie niebywale, nie?
Nie dam rady, całe moje życie się posypało ostatnio, nie ma już sensu nic, a jak ktoś w końcu zrobi coś sobie, to może ludzie zrozumieją, co się dzieje.
No i taki właśnie szantaż emocjonalny. Moim zdaniem to ona szantażuje emocjonalnie gościa, z którym pisze, a nie jest ofiarą. To ona szantażuje. To jest coś na zasadzie, słuchaj, musisz wykorzystać swoje zasięgi i swoje dobre imię, żeby mi pomóc, bo inaczej może mi się krzywda stanie i ty będziesz też za to odpowiedzialny. Taki podprogowy przekaz.
Ja widzę, że bycie osobą publiczną ewidentnie jej nie służy, a jak do tego dodamy sobie na przykład łączenie leków antydepresyjnych z alkoholem, do czego Fagata przyznaje się w jednej z wiadomości, to mamy murowany przepis na katastrofę. Póki co odpowiedzi ze strony Agaty Fąk na livestream Sylwestra Wardęgi brak.
Ale mnie kurwa oczy szczypią, chory jestem trochę, widzowie.
Pewne kontrowersje może wzbudzać fakt, że Wardęga od tak po prostu odpalił sobie na live'ie rozmowy z Fagatą i zlikował wszystkie takie prywatne rzeczy do widowni, ale sam druid podczas transmisji zaznaczał, że robi to, ponieważ musi się bronić, gdyż został publicznie pomówiony, ale ogólnie jako zachowanie w odpowiedzi na pomówienia, tak czy siak, myślę, że można to usprawiedliwić.
Król Afryki przesyła 2 zł i 16 groszy. No kanał się
I czy coś więcej można o tej sprawie powiedzieć? To trochę ciężko. Idiotyczny ruch ze strony Fagaty, tak zupełnie szczerze. Widać, że mocno nieprzemyślany, patrząc na fakt, że podczas rozmowy z Sylwestrem informowała go, że na przykład nagrywa swoje rozmowy ze Stu, być może nagrała też jakąś swoją rozmowę z Wardęgą, która dostarczy jej bardzo mocnego dowodu na nieczyste intencje druida, dzięki któremu postawi go w złym świetle.
Czy się nie obawiam Lizaka? A, czy się... Bo czekaj, bo ja rozumiem, bo ja słyszałem takie plotki gdzieś tam, że Lizak się niby z Fagatą spotyka, że to w związku, tak? I co, ja mam się obawiać Lizaka i mam nie wypowiadać się negatywnie na temat Fagaty, bo co, bo Lizak mi krzywdę zrobi? Po pierwsze, to się nie boję, a po drugie, mam w to, jak ktoś ma pozycję w internecie, czy jest lubiany, czy nie. I wiadomo, że chuj jest, jak ktoś ci dziewczynę obraża, ale mimo wszystko on zaczął się spotykać z influencerką, która już miała wyrobione jakieś imię. Więc sorry, ale nie może mieć pretensji o to, że ktoś wyraża swoje zdanie.
Ordon 1 przesyła 9 zł i 70.
Powiem wam tak, jeżeli faktycznie Lizak jest w związku z Fagatą, to ja troszeczkę mu współczuję, bo kurczę, jakby to ująć.
Wujek Adolf.
Ja widziałem jakiś tam wywiad, gdzie Lizak stwierdził, że Fagata nie jest taka sama, jaka jest w internecie, że ona na żywo jest bardzo w porządku dziewczyną, która ugotuje i tak dalej, i tak dalej, pomoże, nie? Wydaje mi się, że mimo wszystko <laughs> warto kierować historią i mimo wszystko warto sprawdzić, jak kończył każdy chłopak Fagaty, z jakim to konsekwencjami, z jakimi to się konsekwencjami wiązało.
I z łatwością można sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto. Mi się wydaje, że Lizak padł troszeczkę ofiarą własnych uczuć. I nie życzę mu tego, ale podejrzewam, że się bardzo na tym przejedzie.
93 grosze. Siema panie Randeczko.